Siema wszystkim, z tej strony Forteksiasty i chciałem wam powiedzieć, że sorry, że nie ma filmów, bardzo często to mówię. <laughs> No, ale nie ma ich z powodu tego, że mój brat jakieś kilka dni temu wrócił z innego kraju, nie będę mówił dokładnie skąd. Musiałem mu tam pomóc, byłem też umówiony z innymi osobami itp. No niestety, no. Moje wakacje aż tak odpoczynkiem nie są, jak to wiele osób. Jak to u wielu osób. Nie mówię, że tylko ja mam tutaj trochę problemy w wakacje. Każdy pewnie ma. Ale mówię po prostu, że ja teraz mam po prostu jakieś takie lekkie problemy i po prostu potrzebuję trochę czasu. Ale aktualnie instaluję Obcy Izolacja, bo nigdy mnie nie widzieliście, jak tak sram w gacie ostro. Ja sam zresztą też aż tak nigdy się nie srałem w grach. Dlatego <laughs> może dzisiaj w nocy, tak, muszę w nocy to zrobić, bo inaczej w dzień nie będzie aż tak klimatu. Spróbuję nagrać Obcy Izolacja. Bądźcie gotowi, bo ja sam nie jestem. Okej, widzimy się w następnym odcinku. Cześć!